Ostatnio często trafiam na różnego rodzaju filmy na temat diety ketogenicznej, ponieważ specjalistów od tej diety się naroiło bardzo dużo i jest mnóstwo kanałów, gdzie ludzie zachęcają do jedzenia tłusto, wysokobiałkowo, generalnie, żeby wejść w stan ketozy. I to podobno jest super pomysł i bardzo fajnie działa na nasz organizm, bardzo fajnie nas też odchudza, no i bardzo fajnie leczy różnego rodzaju problemy zdrowotne. I bardzo często jednym z takich fajnych argumentów, które widzę właśnie na wykresach u tych ludzi, jest to, że oni tak strasznie starają się zdetronizować ten cukier, pokazując to, jak ten cukier skacze po zjedzeniu, jak on potem spada. I bardzo mnie bawi za każdym razem to, jak oni nieumiejętnie to robią i jak to pokazuje, że tak naprawdę nie mają bladego pojęcia, jak funkcjonuje nasz układ trawienia. Bo często spotykam się z tym, że oni twierdzą, że w momencie, kiedy ty zjadasz produkty wysokowęglowodanowe, nieważne czy to są owoce, czy to jest jakaś owsianka, czy ziemniaki, cokolwiek innego, ale zjadasz dużo tych węgli, no to w tym momencie twój poziom cukru po prostu szybuje do góry i za chwilę jest taki łup i spada na sam dół i zawsze pokazują to, że ten cukier spada niżej niż był przed zjedzeniem posiłku, co podobno sprawia, że nagle stajesz się zmęczony i senny. I to jest dla nich argument, że węglowodany są złe, że powinieneś być na keto, bo keto nie wywołuje takich stanów, czyli nie wywołuje takich zjazdów. A jak będziesz jeść węglowodany, to będziesz mieć ciągle takie zjazdy, że będziesz albo na haju, albo będziesz śpiący, a potem znowu będziesz na haju, a potem znowu będziesz śpiący. Za każdym razem jak zjesz coś, gdzie jest dużo cukru, to będziesz na haju, a potem jak się to strawi, to będziesz po prostu będziesz spał przy biurku w pracy. Super! Na papierze to wygląda bardzo ładnie i te słupki robią bardzo fajne wrażenie. Tylko tak jak powiedziałem, nikt nie bierze pod uwagę tego, że calutkie założenie jest błędne. Calutkie. Od samego początku do samego końca ci ludzie wykazują się totalnym brakiem zrozumienia tego, jak funkcjonuje układ trawienia. I szybciutko Wam to wytłumaczę, żebyście nie mieli wątpliwości, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi. Czy to, że ktoś ma skoki i zjazdy po zjedzeniu czegoś, co ma węglowodany, jest normalne? Według ludzi propagujących dietę keto, tak, to jest normalne. A ja Ci mówię, że to absolutnie nie jest normalne i to jest patologia układu trawienia. Tak się nie dzieje w zdrowym organizmie. W momencie, kiedy Ty masz takie skoki i masz zjazdy po zjedzeniu cukru, to znaczy, że masz problem. I to nie jest ok. I ten problem z czegoś wynika. I zazwyczaj on wynika z dwóch rzeczy. Albo masz obciążoną wątrobę i ona sobie nie radzi z trawieniem cukrów, a generalnie oczywiście ta wątroba jest zazwyczaj obciążona śmieciową dietą, która jest bogata w tłuszcze i białka. Jesz byle co, byle kiedy, byle jak, byle zjeść, a potem się dziwisz, że masz problemy z trawieniem cukrów. Wiecie, to nie jest tak, że my mamy tam taki worek, do którego sobie po prostu możemy wszystko wrzucać, potem wszystko się miesza, nie?
do kibelka i nasz organizm jest zadowolony, że w ogóle coś zjadł. Jakby tam jest chemia. A wiecie, że jak jest chemia, tak jak mieliście chemię i robiliście różne eksperymenty, to jak źle połączysz pewne składniki, jest taki puf, pierdul, nie? Więc musicie myśleć o tym, że to, co zjadacie, jest istotne. Niemądrze jest po prostu łączyć wszystko ze sobą i liczyć na to, że to, to się uda. Nie? To się uda, to odżywi nasz organizm. Wątroba se poradzi. Ona sobie poradzi. Tylko pytanie, jakie będą tego potem konsekwencje. No i potem są właśnie takie konsekwencje, że ty masz takie hype i zjazd. Hype i zjazd. I to nie jest dobre. I to nie jest normalne. W momencie, kiedy zaczniesz się odżywiać mądrze i przestaniesz przede wszystkim łączyć węglowodany, białka i tłuszcze w jeden posiłek, bo tak jak nauczyli dietetycy, oczywiście trzeba mieć zbilansowane posiłki, żeby tam było wszystko, żebyśmy byli zawsze wiecznie odżywieni. No i potem mamy właśnie takie konsekwencje, że jak sobie jesz wszystko połączone, no to masz problem z czasem na przykład z insulinopornością, z cukrzycą typu drugiego i różne inne, na przykład otłuszczoną wątrobę i masa innych problemów z tego wynika oczywiście. Natomiast jeżeli podejdziesz do diety w bardzo mądry sposób, tak jak Was tego cały czas uczę, żebyście sobie to układali w sposób rosnący, czyli owoce z samego rana, potem ewentualnie jakieś warzywa, oczywiście beztłuszczowo jeszcze jemy i dopiero potem sobie pod wieczór czy po południu jemy już posiłki wysokobiałkowe, wysokotłuszczowe, ale też raczej starając się nie przeginać pały, bo to też można przegiąć, bo czasami ludzie jedzą tak dużo tłuszczu na wieczór, że ten tłuszcz się nie zdąży strawić do samego rana i jeszcze nadal potrafi blokować trawienie cukrów po całej nocy. Nie? Bo tłuszcz się trawi prawie dwadzieścia cztery godziny. On nie tylko trawi się w żołądku, ale on trawi się w całym obiegu naszego ciała. Więc to, że się posiłek strawi tam powiedzmy w pięć czy sześć godzin, to jest jedno, ale ten tłuszcz jeszcze krąży, cały czas krąży i on się będzie jeszcze długo, długo trawił. Jak ty przesadzisz wieczorem z tłuszczem, to nawet rano jedząc węglowodany, będziesz je stopować. I tutaj cała filozofia polega na tym, że te hypy i te spadki energii są wywołane tym, że masz po prostu insulinooporność. Tylko że większość ludzi ma po prostu ją niezdiagnozowaną i sobie z tego nie zdaje sprawy. I cała filozofia polega na tym, że to właśnie te tłuszcze blokują dostęp cukru do komórek. I teraz tak, trzustka próbuje w jakiś sposób zapobiec tej sytuacji i produkuje jeszcze więcej insuliny, cały czas produkuje tą insulinę, żeby w jakiś sposób usunąć ten cukier z krwiobiegu, a tłuszcz się broni, nie daje mu po prostu wyjść, nie? I teraz zobacz, w momencie, kiedy to wszystko puści i jest dużo insuliny i za mało cukru stosunkowo do insuliny, no to w tym momencie ta insulina za szybko wyłapuje cukier i on spada za bardzo i w tym momencie jest śpisz. Teoretycznie cukier powinien dawać Ci energię, a Ty śpisz. I to jest właśnie to zaburzenie gospodarki cukrowej w organizmie. Do tego się przyczynia stan wątroby, do tego się przyczynia stan trzustki, do tego się przyczynia ilość tłuszczu w diecie i oczywiście ilość węglowodanów, bo to nie jest tylko wina ani tłuszczu, ani węglowodanów, to jest wina połączenia tłuszczu z węglowodanami. Oczywiście możecie pójść na skróty i wejść w dietę ketogeniczną i nie będziecie mieć problemu przez jakiś czas, bo ten problem z czasem nadejdzie.
Natomiast jeżeli chcecie zrobić to mądrze i móc jeść tłuszcze w niewielkich ilościach i jednocześnie jeść węglowodany bez takich konsekwencji, to wystarczy, że to zrobicie po prostu mądrze i poukładacie sobie tą dietę rosnąco od najłatwiej strawnych do najciężej strawnych, tak żeby jedno danie nie przeszkadzało drugiemu daniu. Oczywiście mogą być wyjątki, bo też pamiętajcie o tym, że to nie chodzi o to, że rygorystycznie musicie każdy dzień tak samo wszystko idealnie. No, żyjemy w świecie nieidealnym, więc jak czasami się Wam zdarzy zrobić połączenie, które nie pasuje, to też się nic nie stanie. Chodzi o taką ogólną zasadę. Nie chodzi o to, żeby Was terroryzować cały czas, tylko chodzi o ogólną zasadę, która pomoże Wam w funkcjonowaniu. Jak sobie zjecie czasami danie, czy nawet to będzie jedno danie w ciągu dnia, które nie jest jakoś strasznie tłuste, ale jest tam trochę tłuszczu, jest tam trochę węglowodanów, nie będzie dramatu. Chodzi o zasadę, żeby nie robić tego od samego rana do samego wieczora, rozumiecie? Jak wieczorem to zrobicie na koniec dnia, nic strasznego się nie stanie, ale starajcie się po prostu nie przesadzać, bo ja z doświadczenia wiem, że na przykład ludzie sobie robią ziemniaczki lekko strawne i zjebu dup oleju po tym, nie? I potem, o, ziemniaki tuczą. Policzcie sobie kiedyś kalorie z tego tłuszczu i policzcie sobie kalorie z tych ziemniaków, co tak naprawdę tu kogo tłucze, nie? Chodzi o te proporcje, nie przeginajcie z proporcjami. My też często dajemy Wam w przepisach takie połączenia, gdzie jest ten tłuszcz, no bo chcąc nie chcąc, jeżeli chcesz coś usmażyć, no to musisz dać troszeczkę tłuszczu, ale zwróćcie uwagę, że my dajemy zawsze malutkie ilości. To jest kwestia ociupeńkę, żeby się nie zjarało na patelni, albo jeżeli jakieś danie po prostu wymaga trochę oleju, no to dajemy tą trochę oleju, ale dajemy trochę oleju. <laughs> To jest właśnie w tym wszystkim najważniejsze. Nie zawalamy jedzenia tłuszczem, tylko dajemy symboliczną ilość, żeby ta symboliczna ilość nie przeszkadzała w trawieniu węglowodanów. I to jest istotne, bo pamiętajcie, że każdy produkt, nawet arbuz, ma w sobie trochę tłuszczu. Chodzi o proporcje, nie przeginać z tłuszczem i będzie gitara. Także jeżeli w przyszłości traficie na taki materiał, o którym Wam teraz powiedziałem, jak to zwolennicy diety keto pokazują te fajne słupki i mówią, o, cukier jest zły, bo masz high, potem masz zjazd, to tylko świadczy o tym, że tak naprawdę nie mają bladego pojęcia, o co chodzi. I to tylko znowu pokazuje, że uważają się za wielkich specjalistów, nie mając bladego pojęcia o podstawach trawienia. Bo to są, to jest kurde jak dwa plus dwa, matematyka w pierwszej klasie podstawowej. Największe podstawy, jeżeli ktoś tego nie rozumie, to całą swoją teorię opiera na błędnych wnioskach. Więc sami pomyślcie, jak to działa.